Siema widzowie, w momencie, w którym oglądacie ten materiał, to na naszym kanale pojawił się odcinek, gdzie prezentowaliśmy długo wyczekiwany skrypt na event szkolny z Anarchy G z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc po prostu chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić do tego, żebyście sobie na ten odcinek weszli i obczaili, jak cały skrypt działa, jak się prezentuje, jakie są w nim funkcje. No a żeby, żebyście się do tego dowiedzieli, to musicie, tak jak mówię, wbić na ten odcinek, gdzie było wszystko prezentowane. Link do tego odcinka w opisie tego materiału, więc yy, no, zapraszam, żebyście sobie tam wbili, obczaili wszystko. Oczywiście też zostawcie suba z dzwonkiem, żeby was odcinki nie omijały ani shortsy. Łapki w górę i miły komentarz. I z tego takiego ogłoszenia ja to by było na tyle i ja spadam. Siema widzowie.